Cześć. Na kartach historii wyryło się wiele miejsc, budowli, które są perłą wyróżniającą dane miejsce. A jaka jest perła, która ozdabia miasto Mielec i którą należy szczególnie wyróżnić? Większość mielczan doskonale wie, że to jest Pałacyk Oborskich, ale pozwólcie się oprowadzić wokół posiadłości. Główne wejście znajduje się przy ulicy Legionów, gdzie jest parking oraz przy okazji zajezdnia dla miejskich autobusów. Po przeciwnej stronie znajduje się park, który sąsiaduje z wałami rzeki Wisłoki. W samym rogu parku jest plac zabaw dla dzieci, gdzie rodzice mogą przez chwilę zająć swoje pociechy, przy okazji odpoczywając w pięknej scenerii parku.
I wracamy na ulicę Legionów, żeby dotrzeć do głównego traktu prowadzącego przez Park Pałacyku Oborskich. Przelećmy się przez środek całego obiektu, aby zobaczyć piękno tego miejsca. Od strony Wisłoki, zaraz za granicą parku, miasto wybudowało dodatkowe miejsce do odpoczynku oraz pętlę dla drogi rowerowej, która ciągnie się potem wałem aż do mostu i do następnych atrakcji. Ale wróćmy do naszego pałacyku. Jak widzimy, dookoła tego zabytku rozciąga się mały park. Zazwyczaj zaletą takich parków są wspaniałe stare drzewa. Zobaczcie, jakie piękne. Proponuję przenieść się teraz w taką porę roku, która coraz rzadziej prezentuje nam swoje piękne oblicze. Taka śnieżna zima staje się u nas coraz mniej dostępna, dlatego jak już jest, to chociaż zatrzymajmy ją na kadrach filmu. Chodząc po terenie parku, w różnych miejscach znajdujemy różnego rodzaju pomniki. Nawet tutaj możemy znaleźć skutki wichury, która przeszła w tym roku nad Mielcem.
Nie pytajcie, co autorzy rzeźb mieli na myśli, pewnie i tak znajdziecie coś w necie. Tu na dole jest tabliczka z informacją dla ciekawych. Tak, w tej scenerii można wziąć ślub, bo tu znajduje się sala ślubów Urzędu Stanu Cywilnego. Aha, zanim stąd wyjdziemy, jeszcze jedna ciekawostka. Spójrzcie na budynek z lotu ptaka. Wyraźnie widać, że pałacyk podzielony jest na dwie części. Ta większa jest jakby częścią reprezentacyjną, z wieżą i balkonem. A ta mniejsza to typowy domek gospodarczy, dworek. Znacie historię budowy tego pałacyku?